Najwyższa Izba Kontroli przygotowała raport dotyczący realizacji i wdrażania programu bioasekuracji od dwa tysiące piętnastego do pierwszej połowy dwa tysiące siedemnastego roku. Po analizie ocena N I K nie jest przychylna, wręcz przeciwnie, wytyka sporo błędów.
Program bioasekuracji nie uchronił polskich gospodarstw przed chorobą A S F, bo był źle przygotowany i źle wdrażany. Konstrukcja zapisów nie uwzględniała innych obowiązujących przepisów dotyczących zabezpieczenia przed chorobami. Można więc było jednocześnie nie spełniać istotnych standardów w tym zakresie i spełniać wszystkie kryteria bezpieczeństwa programu. Wdrażanie programu było od początku skazane na niepowodzenie, bo koszty szacowane na około trzydzieści trzy tysiące złotych na gospodarstwo szybko okazały się zbyt duże dla niemal wszystkich hodowców.
Jak podkreśla N I K w swoim raporcie, tylko około sześć procent gospodarstw mogło sobie pozwolić na takie koszty. Reszta nie zastosowała się do restrykcyjnych wymogów.
Poza jakby słabą decyzyjnością w tym zakresie niestety natrafia się na bardzo duży opór środowiska hodowców i producentów, którzy nawet jeżeli wprowadza się przepisy, które mają w jakiś tam sposób przed tym A S F-em zabezpieczać, to oni tego po prostu nie wprowadzają. Oni bronią się cały czas tym, że jest niska rentowność produkcji, że, oni, że ich nie stać na wprowadzanie pewnego rodzaju rozwiązań zabezpieczających. No i efekt jest taki, że do pewnego momentu ten A S F trzymał się, powiedzmy sobie, na relatywnie niewielkim obszarze. No w tej chwili notujemy pewnego rodzaju wybuch.
Problem jednak leżał nie tylko w przygotowaniu przepisów i ich wdrażaniu. Nieskuteczność programu bioasekuracji wynikała też z braku nadzoru nad przeprowadzanymi w chlewniach kontrolami, a to wpłynęło na dalsze rozprzestrzenianie się A S F w kraju.
Nieskuteczny okazał się nadzór głównego lekarza weterynarii nad realizacją programu. Bezkrytycznie przyjmował od powiatowych lekarzy weterynarii informacje o uznawaniu kolejnych gospodarstw za spełniające najwyższy stopień bioasekuracji, chociaż zbyt mała liczba likwidowanych stad wskazywała, że mogły to być informacje nieprawdziwe. W ten sposób stwarzano bardzo niebezpieczne pozory zabezpieczenia przed zakażeniami. Ponowne kontrole gospodarstw uznanych za w pełni bezpieczne, ale przeprowadzone w obecności kontrolerów N I K u, wykazały szereg nieprawidłowości i nieprzestrzeganie elementarnych zabezpieczeń.